Chwała Bogu. Chciałem się podzielić taką sprawą, która do mnie osobiście docierała <clears throat> z pierwszej Księgi Mojżeszowej i 12 rozdział od pierwszego wersetu. I rzekł Pan do Abrama: wyjdź z ziemi swojej, od rodziny swojej i z domu ojca swego do ziemi, którą ci wskażę, a uczynię z ciebie naród wielki i będę ci błogosławił i uczynię sławnym imię twoje, tak, że staniesz się błogosławieństwem i będę <clears throat> błogosławił, czy obdarzał szczęściem błogosławiącym tobie, a przeklinających ciebie przeklinać będę i będą w tobie błogosławione wszystkie plemiona ziemi. I jeszcze rozdział 15, werset 1. <clears throat> Po tych wydarzeniach doszło Abrama w widzeniu następujące słowo Pana: nie bój się, Abramie, jam tarczą twoją, zapłata twoja będzie sowita. I tutaj słyszymy takie piękne słowa. W sumie dużo, dużo Abram mógł słyszeć słów od Pana. No takie piękne właśnie, wskazujące, że on będzie z nim w tej całej wędrówce i że będzie mu szczęścił. <clears throat> I chciałem przeczytać jeszcze rozdział. W sumie to wszystko znamy, ale tak, no, tak gdzieś do mnie docierało. Rozdział 20 i od wersetu 8. Wtedy Abimelech, wstawszy wcześnie rano, zwołał wszystkich dworzan swoich i opowiedział im to wszystko, a mężowie ci przestraszyli się bardzo. Potem wezwał Abimelech Abrahama i rzekł mu: cóżeś nam uczynił i cóż ci zawiniłem, żeś ściągnął na mnie i na moje królestwo wielki grzech. Postąpiłeś ze mną, jak nie godzi się postępować. I rzekł jeszcze Abimelech do Abrahama: do czego zmierzałeś, że to uczyniłeś? Abraham zaś odpowiedział: powiedziałem sobie, zaiste nie ma bojaźni Bożej na tym miejscu i zabiją mnie z powodu żony mojej. No i tak widzimy właśnie, znamy tą historię, jak Abraham w taki sposób postąpił, gdzieś przestraszył się, że go zabiją. I tak właśnie można pomyśleć sobie, że taki Boży mąż i mający też takie obietnice, że Bóg mu powiedział, że będzie z nim, że będzie mu szczęścił, a jednak gdzieś widzimy tego Abrahama, który po prostu tak dziwnie postępuje, że po prostu przestraszył się. <clears throat> I tak sobie właśnie pomyślałem, że jak ten strach może Właśnie niby, że wiemy, że Bóg jest z nami i chce nam pomagać, ale jak nieraz właśnie wróg przychodzi ze strachem i człowiek postępuje w sposób no taki nie taki, jak Pan by chciał, żeby postąpić. I właśnie może to być różny strach, czy to przed ludźmi, czy przed tym, co będzie, czy przed tym, że mnie nie kochają, czy no nie wiem, jest tego mnóstwo naprawdę. Każdy człowiek ma tam jakieś swoje strachy, ale właśnie żeby tego się trzymać, że skoro Pan powiedział, że będzie ze mną, no to ja muszę właśnie, nie mogę się bać i postępować w sposób głupi, tylko właśnie no, trzymać się tego, że tak odważnie i śmiało postępować, ale nie odważnie i śmiało w ciele, żeby kogoś ranić, tylko tak odważnie i śmiało postępować, żeby właśnie żyć tym, co mówi Bóg, bo właśnie, bo żeby, wiemy, żeby żyć tym, co mówi Bóg, to trzeba mieć właśnie śmiałość naprawdę. Jeszcze chciałem przeczytać z 26 rozdziału. <clears throat> Od drugiego wersetu. Tu mamy Izaaka. Wtedy, no też znana historia. Wtedy ukazał mu się Pan i rzekł: nie chodź do Egiptu, ale mieszkaj o kraju, którym ci powiem. Mieszkaj jako gość w tym kraju, a ja będę z tobą i będę ci błogosławił czy szczęścił. Gdyż tobie i potomstwu temu dam te wszystkie kraje i dochowam przysięgi, które dałem Abrahamowi, ojcu twemu. No i tu też słyszymy, jak Bóg mówi do Izaaka, że też będzie z nim w tej wędrówce, że też będzie mu szczęścił. I może od 6. I zamieszkał Izaak w Gerarze, a gdy mężowie tej miejscowości pytali o jego żonę, odpowiedział: siostra to moja, bo bał się mówić. To żona moja. Pomyślał bowiem, by mnie snać nie zabili mężowie tej miejscowości z powodu Rebeki, gdyż jest piękna. No i dalej. A gdy przebywał tam przez dłuższy czas, wyglądał raz oknem Abimelech, król filistyński, zobaczył, że Izaak pieścił Rebekę, żonę swoją. Wtedy Abimelech wezwał do siebie Izaaka i rzekł: przecież to jest żona twoja, czemu więc mówiłeś, to siostra moja? Izaak odpowiedział mu: mówiłem tak, bym nie zginął z powodu niej. No i tutaj widzimy, że właśnie, że Izaak też się bał.
I tak sam ostatnio doświadczałem właśnie, że jak ważne jest właśnie ufać Panu, że On jest i że On, żeby po prostu nie robić czegoś ze strachu przed kimś, czy przed czymś, przed obawą, żeby po prostu nie dać temu strachowi miejsca. No i jeszcze o Jakubie może. 30, bo tak sobie myślę, że nieraz właśnie się czyta Słowo Boże, bynajmniej ja czasem tak mam, czyta się Słowo Boże i się patrzy, że czemu on tak postąpił dziwnie, że przecież no wiedział, że Bóg jest z nim, czemu on się bał? A potem przychodzi doświadczenie i ja sam widzę, że wcale nie odstępuję od tych osób, które są w Biblii. Sam nieraz właśnie postępuję w sposób nierozsądny po prostu, gdzie powinienem postąpić, skoro Bóg powiedział tak, to czemu ja się przestraszyłem czegoś po prostu albo kogoś. 31 rozdział, 3 werset. Tu jest o Jakubie. Wtedy rzekł Pan do Jakuba: wróć do ziemi ojców swoich i do rodziny swojej, a ja będę z tobą. I tutaj też Bóg mówi do Jakuba, że będzie z nim. Jeszcze wcześniej też mówił. Nie będę wszystkiego czytał, bo tego jest dużo, ale też mówił, że będzie z nim i będzie mu szczęścił. I widzimy, co dalej się dzieje. Dalej ucieka, tak pokrótce tylko powiem właśnie, że Jakub ucieka przed Labanem. Laban się pyta, dlaczego uciekłeś, dlaczego nie powiedziałeś normalnie? I Jakub mówi, Jakub mówi, bałem się, bo myślałem tak czy tak. Jakub mówi, bałem się. Dalej Jakub ma spotkać się z Ezawem. I znowu, gdy słyszał informację, że właśnie, że ciągnął, że idzie Ezaw z 400 mężami, to znowu ten Jakub przeląkł się po prostu. I tak można by pomyśleć, czego on się tak przeląkł? Przecież Bóg mówił nie raz, nie dwa, że jest z nim, a on się właśnie przeląkł. I dalej też z tą Diną wiemy, że ci synowie źle postąpili, ale też tam na końcu widać taką postawę Jakuba, Że właśnie mówi, że pobiją mnie i zginę ja i dom mój. I że też tak wydaje mi się, że to było takie, no, takie z przestrachu właśnie. <clears throat> I właśnie no tak sobie myślę, żeby nie bać się po prostu, żeby nie bać się żyć Słowem Bożym, żeby nie bać się no, tego wszystkiego, z czym wróg przychodzi. Skoro Bóg mówi, że jest, to właśnie no, być śmiałym i stanąć przeciwko tym lękom różnym. Nawet teraz tutaj stoję, myślałem, że już mówiłem, Panie, ja chyba nie wyjdę, już chyba nie dam rady po prostu. Już takie różne rzeczy, mówię, już chyba nie wyjdę, pomóż, Panie. No. I taką ostatnią sytuację też miałem, jak byliśmy w domu i Lilianka przyszła po mnie i tu w piwnicy szliśmy i światło akurat światło było ciemno i Lilianka do mnie mówi, ja się nie boję. Ja mówię, czemu ty się nie boisz? No bo Pan Jezus jest ze mną. Ja mówię, no, <laughs> chwała Bogu. Ale właśnie, że to, co można przyjąć te piękne słowa i cieszyć się tym, no, że Pan jest ze mną, że i tak dalej, ale właśnie, że te słowa po coś one są, że nie są jakby tylko po to, żeby się cieszyć, czy żyć po swojemu, czy w jakikolwiek sposób, tylko właśnie żeby się nie bać, żeby śmiało stanąć przeciwko wrogowi i być posłusznym Panu właśnie, że tak jak do nas też Pan powiedział, oto jestem z wami po wszystkie dni, ale właśnie nie po to, żeby się chlubić, czy żeby się wywyższać nad drugiego, czy żeby pobłażyć temu ciału, tylko właśnie żeby po to, żeby no, żyć w taki sposób śmiały, zwycięski, posłuszny. Niech Bóg pomoże. Pierwej mi, aby tak żyć. Amen.